Już. Wojtek Łobodziński, dzisiaj można powiedzieć Zbigniew Zakrzewski bohaterem spotkania, dwie bramki, ale to chyba takim cichym, czy też nie cichym bohaterem, bo bramka i asysta i bardzo dobra postawa. Chyba musisz być zadowolony ze swojej gry dzisiaj.
No, powiem szczerze, że jestem i jestem zadowolony z gry całego zespołu, bo dzisiaj to, co zagraliśmy w pierwszej połowie, to naprawdę napawa optymizmem na przyszłość, bo szczerze mówiąc, to czułem się jak w ekstraklasie i to, że tutaj jest tylu chłopaków, którzy potrafią w piłkę grać, to nie jest przypadek i pokazujemy to na boisku w każdym meczu.
Zdecydowanie zdominowaliście dzisiaj Sandecję. Można powiedzieć, że zespół trenera Raczkiewicza nie miał dzisiaj zbyt wiele do powiedzenia. To wynikało z taktyki, z tego wysokiego podejścia. Polonia Bytom poległa na tej taktyce dzisiaj, można powiedzieć chyba, że Sandecja też.
No nawet koledzy z Sandecji mówili, że niewiele mogli dzisiaj zrobić, także no to chyba dobrze o nas świadczy, bo nie tylko ten wysoki pressing, ale przede wszystkim gra, gdy my mamy piłkę, bo to jest najważniejsze, że nie wybijamy, tylko staramy się jak najdłużej się utrzymywać przy niej.
Teraz mecz z GKS-em Tychy, bardzo trudny wyjazd. Będzie o punkty chyba nieco ciężej niż dzisiaj.
No przede wszystkim trzeba się fizycznie szybko pozbierać, bo mecz już w środę. Znaczy ja wiem, no każdy mecz jest tak samo trudny. Dzisiaj też był ciężki mecz. Jeżeli narzucimy swój styl gry, to powinniśmy wygrać ten mecz.
Czujesz się już pełnoprawnym członkiem tej drużyny po tych trzech spotkaniach? Jak się czujesz w tym zespole? Powiedz kilka zdań.
No, niewiele mi potrzeba było, żeby się zaklimatyzować. Tutaj już wcześniej tu trenowałem, chłopaków znam z boisk, także naprawdę niewiele trzeba było mi, żeby tutaj wczuć się w ten zespół.
Dziękujemy Ci bardzo.
Dzięki.